Cześć widzowie, witam was na nowym odcinku. No i on będzie z takiej wymarłej gry, ale może ona nie będzie wymarła, jeżeli tutaj dobijecie dużo wyświetleń. Może twórca to zauważy i wreszcie ją zaktualizuje, bo powiem wam, że ona nie była aktualizowana od 4 lat, ja niedawno zacząłem. No i dobra, no i chcę po prostu ożywić tą grę, bo pograłem sobie trochę i fajne, dlatego chciałem o tym nagrać odcinek. I na początku arenę sobie zagramy, a potem jakąś mapkę. No i dobra, tutaj najsłabszy przeciwnik, żeby łatwo było wygrać. No i taka turowa jest, że tutaj atakuję, tutaj atakuję tym, bum, dobijam. Ogólnie trochę jest zlagowane, jak widzieliście, zadałem jakieś dosłownie dwa obrażenia, a tak naprawdę zadałem 200. Dlatego, że nie jest... O, 0 zadałem. 0 zadałem, a mu normalnie zleciało HP, dlatego jest taka gra zlagowana. Bo nie była aktualizowana, trzeba zobaczyć. O, nie będzie żadnego spina, ale słabo. Dobra, czekajcie, bo ja muszę odebrać rzeczy. Tutaj też się zbiera takie klejnoty. O, mam już full. Muszę coś zrobić z tą kasą. No i można tutaj robić jakieś lepsze potionki. To będzie tylko 2 godziny trwać. No to dobra. To wszystko odebrane, to idę dalej grać na arenie. Raz mi na arenie się trafił, niby pisał, że najgorszy przeciwnik, a był taki mocny, że go nie pokonałem. No i dobra, no i tutaj już wygrana. Na łatwiźnie. Dobra, i co będzie za 9 strika? Summoning Emblem. No i próbuję właśnie tym odcinkiem w ogóle ożywić tę grę, ale wątpię, że mi się to uda. No ale fajnie by było.
Fajnie by było ożywić tą grę, bo fajna ogólnie jest. Trochę sobie pograłem i tak zauważyłem, że fajna jest. Tylko fajnie by było ją ożywić tak. Dobra, boom. Czy to już dobije? O, ja ledwo to się trzyma. Dobra. No i dobra, no i wszystko już tutaj. Ale wątpię, że taki kanał jak ja w ogóle może ożywić grę jakąś. Dobra, lecimy na jakąś misję. Biorę tutaj końcy. Spróbuję tą, bo tutaj jest na mój poziom. No i tutaj się pokonuje takich przeciwników. Boom. O, ja źle zaatakowałem. Dobra. To za dużo nie zrobi, ale zawsze coś zrobi. Dobra. Zobaczymy, ile to da expa, bo jak wbiję na tym czerwonym, tym ognistym level, to wtedy mi się energia odrodzi, a energia jest za czas. No i przesyłajcie ten film dla każdego, bo chcę tą grę ożywić. Bo jest fajna. Chwilę się pogra, już fajnie się zaczyna. Dobra, mapę sprawdzę, bo... O, tutaj skrzynka jest. To tam, gdzie jest skrzynka, bardziej się opłaca. Zobaczymy jeszcze. Tutaj jest jedna skrzynka. I dwie, jak tędy pójdę. Raz, dwa, trzy. A będę miał tak trzy skrzynki, jak tędy pójdę. Dobra, uleczę tego gostka. Znaczy, ulepszyłem tego mojego nietoperza. Jakbyście nie zauważyli. Dobra, czy dobiję? Tak, dobiję. Dobra, tutaj boom.
Muszę wymarnować jak najwięcej energii przed tym, jak wbiję level na moim dowództwie. Na moim zadymiarzu dowodzącym, można tak to nazwać. Dobra, tego. Ten ma bardzo dużo życia. Nawet się nie udało. Zero mu zadałem niby. Dobra, wezmę tak. O, krytyczny. Dobra, boom. I czy dobiję? No nie. Ten nietoperek szybko traci zdrowie. No ale na szczęście ja mam dużo kasy. U, prawie level, a ja mam za dużo tego. Ostatnia bitwa do levelu. O nie, mój nietoperek zginie, zapomniałem go uleczyć. Muszę bronić mojego nietoperka. Ojć. Pum. No nie, proszę, aby nietoperka nie uderzyło. No! Jak na złość, jak na złość. Dobra, energy refill. Bo wbił mój dowódca level. Jak na złość musieli mi nietoperka pobić. Dobra, tego Arcane Blast zrobię. Nie, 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 nie. Będzie słabo. No i wiadomo, no. Dobra, trzeba najpierw... No i krytyczny idealnie, kiedy nie uderzyłem tego niedźwiedzia. Teraz będzie mi ciężko. Dobra, najlepiej teraz uleczać tego. O, ja no zawsze mi się tu musi kliknąć. O, mam jedno odrodzenie. To kogo tutaj odrodzić? Bo nie chcę ryzykować. No może ten nietoperek będzie lepszy. Dobra. O, ten może dla nietoperka duże obrażenia zadać. I ten też. Dobra, boom.
Ogólnie, tak jak widzicie, to ta gra jest na telefon, bo mam mało baterii. Jeszcze przed bitwą ostateczną chyba się odrodzi mój sojusznik. Dobra, tak, skillowo. Bum. Dobra, czy się odrodzi? Chyba nie. Nie zdążył. Czy mam jakieś inne potionki? Nie mam. A to już ostateczna bitwa. To zobaczę. Ha, pojedynczy. Pojedynczy, ale on może przywołać. Chyba. Nie, nie, nie była aż taka trudna ta bitwa. O, nawet się odrodziło. Dopiero teraz się odrodziło to. Dobra, trzeba uleczyć, jakby była jeszcze jakaś bitwa, bo nie patrzyłem. Znaczy patrzyłem, ale już nie pamiętam. Dobra, nie ma. Mogłem sprawdzić i zaoszczędzić, ale trudno. Dobra. Strongbox. Aha, i nic. Nie, nie możemy nawet spinować. No i taka gra ogólnie, jak ktoś by nie widział. A, mi się odrodziły te tokeny areny. No i teraz tak muszę ulepszyć, bo ma level cap. No i tutaj się odbiera. No i takie mam postacie ogólnie. I dobra, jeszcze zanim skończę odcinek, to sobie tutaj zagram na arenie. Dobra, nie wiem, czy sobie z nim dam radę, bo ma jakieś dobre postacie. Wysokie levele. Dobra, boom. No i dobra, 1 versus 3, no to już na S-sie. Za chwilę mój nietoperek wbije 21. Może ten najłatwiejszy.
Dobra. Tak. Tak. Bum. Dobra. Teraz. O, critical. Dobra, tak bijemy. Teraz tak dobijamy tego. O, prawie dobity. Wygrana. I czy będzie level na nietoperku? No jeszcze nie. Dobra, strike 12. Fill Essence 10%. Nie wiem do czego. A, to jest chyba do levelowania. Dobra, tutaj słaby przeciwnik. To ostatnia rundeczka i kończymy odcinek. Który dobijemy. Bum. Bum. I czy dobiję? Tak, dobiję. U, criticala mi walnął. No i wygrana. No i nietoperek level. No fajnie. Dobra, no i to na tyle w tym odcinku. Taka gra fajna moim zdaniem. Obejrzcie ten filmik do końca i spróbujcie ją ożywić jakoś, żeby była aktualizowana chociaż raz. No i to na tyle, nara.